Cię, drogi widzu, na moim kanale, z tej strony oczywiście LIBEROewe80. Moi drodzy, pogaduchy przy kawie i kawy również nie może zabraknąć. Pozwolicie, że się napiję. Kawa świeżo zrobiona, oczywiście słodka. Oj, gorzka kawa to jest okropne, najgorszemu wrogowi bym nie życzył. Moi drodzy, tak naprawdę przeglądałem ostatnio, zagłębiałem się w moje statystyki na moim kanale. Doszedłem do wniosku, że moi widzowie, kimkolwiek są, niekoniecznie chcą oglądać jak gram, ale nie w takim sensie, że nie chcą w ogóle oglądać, tylko tak naprawdę squad buildery, załóżmy z FIFA, mają większą oglądalność niż sama gra, sam gameplay, czy to jest FUT Champions, czy sam FUT. Tak? Na przykład nawet większe wyświetlenia mają vlogi. Fakt, że są one bardzo rzadko, ale tak naprawdę vlog, a założę się, że ten, który teraz nagrywam, będzie miał więcej, załóżmy, wyświetleń. Mam nadzieję, że tego dokonacie, niż na przykład ostatni raport z FUT Champions, tak? Z wczoraj. Doszedłem do wniosku, że tak naprawdę może faktycznie troszeczkę trzeba zmienić, powiedzmy, wachlarz filmów i tego, co wrzucam na mój kanał. Jeszcze spojrzałem na dane demograficzne, które po prostu mam do dyspozycji. Okazało się, że najwięcej osób ogląda mnie w wieku mniej więcej taki, jak ja mam, czyli tak naprawdę 37 lat, moi drodzy, 36, 37 lat. Więc wychodzi na to, że tam jest chyba 10% młodzieży takiej do 18 roku życia i tak naprawdę około 30% w przedziale 18 bodajże 26 chyba tam jest przedział i te 20 powiedzmy 7 do 30 powiedzmy 8 i powyżej bodajże 38 czy 7% już powiedzmy osoby w wieku 40 lat, 40 lat wzwyż, również tam jest 20 kilka procent. Także powiedzmy moja widownia oscyluje w wieku około 20 do 40 lat. Czyli to są osoby tak naprawdę troszeczkę młodsze i troszeczkę starsze ode mnie i również moi rówieśnicy. To się mniej więcej rozkłada równomiernie. Także doszedłem właśnie do wniosku, analizując te moje dane, że Że na moim kanale powinny się pojawiać częściej vlogi tak naprawdę, że widzowie chcą oglądać vlogi niż samą grę, niż strzelanie bramek z FIFA, czy strzelanie powiedzmy w Uncharted 4 i tak dalej. Więc mój apel jest taki. Ja chciałbym zrobić powiedzmy ogólnie serię vlogów pogaduchy przy kawie, tak? Ale ja mam na przykład takie pomysły związane z tematyką na przykład sportową, załóżmy. To jest oczywiście taka moja sugestia tylko. Czekajcie, łyknę sobie kawy. Na przykład olimpiady. Chciałbym ogólnie, żeby te vlogi były, no powiedzmy o tematyce sportowej, ponieważ najlepiej się w niej odnajduję. No może być też inny jakiś temat. Oczywiście jest to kwestia poszperania w internecie i przedstawienia wam tego tematu, ale uciekałbym od tematów z dzisiejszej polityki, z dzisiejszego, powiedzmy, otaczającego nas świata. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Także na przykład olimpiady, załóżmy. W jednym odcinku jedna, dwie olimpiady, ciekawe wydarzenia na tej olimpiadzie. Na przykład, ja sobie tak to wymyśliłem, czy zimowa, czy letnia, na przykład Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, jakieś ciekawostki z danych mistrzostw, czy Europy, czy powiedzmy jakieś ogólnie wydarzenia sportowe, czy jakaś postać w świecie sportu, tak jak mówiłem w samochodzie bodajże chyba z miesiąc temu na temat Michaela Jordana. Na takiej zasadzie. Może macie inne swoje jakieś, powiedzmy, propozycje. Napiszcie w komentarzach, dajcie łapki w górę pod dany komentarz, pod dany temat, który chcielibyście, abym poruszył. Na przykład możemy się tak umówić, że ja, powiedzmy, zrobię jeden vlog, a wy pod danym vlogiem będziecie pisać komentarze na następny vlog, na tematy po prostu. Jeżeli będzie coś ciekawego, to się oczywiście będę tym posiłkował. Jeżeli nie, to narzucę swój jakiś temat. I tak możemy odcinek po odcinku dochodzić do pewnego, powiedzmy, jakiegoś takiego swego rodzaju porozumienia, w którym wy będziecie jakby narzucać, nie przeszkadza mi to w żaden sposób, będziecie mi narzucać jakieś tematy, powiedzmy vlogi będą się pojawiały raz, dwa razy, może nawet trzy razy w tygodniu, załóżmy, jeżeli czas na to pozwoli. I oczywiście będzie to wasz temat, będzie to temat, który was interesuje i będziecie wtedy w tym momencie chętniej powiedzmy zaglądać do tego vloga, tak? Czyli odrzucamy dzisiejszą sytuację polityczną, odrzucamy wszystkie jakieś konflikty i tak dalej, skupiamy się bardziej na, no ja bym narzucił bardziej sport, ale może być coś innego.
Przepraszam, możecie narzucić jakiś temat, nie wiem, coś z turystyki na przykład. Ja się mogę oczywiście na tym nie znać, ale jeżeli narzucicie jakiś taki temat, to ja po prostu się do niego przygotuję i przedstawię go jak najlepiej, tak? No, jeżeli faktycznie temat by mi nie pasował, to wam to po prostu powiem. Także to by było na tyle, moi drodzy. Pogaduchy przy kawie, ogólnie rzecz biorąc, i wybieramy temat. No nie wiem, może pierwszy temat ja wybiorę, dobra? A pod pierwszym właśnie tego typu vlogiem wy już będziecie w komentarzach wypisywać tematy, wypisywać, powiedzmy, nawet hasło niech będzie. Załóżmy jakieś, no cokolwiek, co wam przyjdzie do głowy. Wpisujcie, komentujcie. Pierwszy temat ja zarzucam, ale już też możecie pisać. A pod pierwszym vlogiem, który będzie z pogadów, powiedzmy pogaduchy przy kawie, dzisiaj jest niedziela, no powiedzmy w środę na przykład, umawiamy się na środę, na godziny powiedzmy 15, 16 i to taki będzie taki termin, tak? Dzisiaj jest poniedziałek, jutro mamy drugi raport z FIFA, z FUT Champions, a w środę będzie vlog. A dzisiaj zapraszam Was również na Rezydenta. Kolejny odcinek. Cześć!